Teraz chciałem Wam przeczytać oświadczenie Rady Kamrackiej, Polskiej Narodowej Rady Kamrackiej, Rady Kamratów w sprawie Marszu Niepodległości w Warszawie w dniu jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez ulice stolicy Polski przejdzie po raz kolejny Marsz Niepodległości. Organizowany przez Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, na którego czele stoi Robert Bąkiewicz, zaś jego wiceprezesem jest prominentny polityk Konfeder-, Konfederacji Witold Tumanowicz. Oddolnie organizowane obchody święta jedenastego listopada w Warszawie mają długą tradycję. Polscy patrioci już w latach siedemdziesiątych ubiegłego stule-, stulecia manifestowali swoje przywiązanie do niepodległości ojczyzny w tym właśnie dniu. Przez szereg lat warszawski marsz, organizowany przez liczne środowiska nacjonalistyczne i patriotyczne, stanowił wraz z autentycznym, wyraz autentycznego buntu Polaków wobec polskojęzycznych oraz europejskich elit. Dziesiątki tysięcy Pola-, polskich nacjonalistów, pomimo licznych w czasach rządów Donalda Tuska policyjnych prowokacji oraz prób blokady marszu przez lewackie środowiska finansowane przez zagraniczne, e, przez zagraniczne ośrodki wpływu, wyrażały swoją miłość do ojczyzny, szacunek wobec przodków i opór wobec pozbawienia Polski krwawo wywalczonej niepodległości. Dziś szlachetna idea tego oddolnego zrywu Polaków została całkowicie zawłaszczona przez środowiska, które są w pełni podporządkowane obecnemu systemowi politycznemu. Organizator Marsz Niepodległości, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, jest hojnie dotowane ze środków Rządowego Funduszu Patriotycznego. W dwa tysiące dwudziestym roku Stowarzyszenie Marsz Niepodległości w ramach rządowych dotacji otrzymało niebagatelną kwotę trzech milionów złotych. Robert Bąkiewicz, który w sposób nieuprawniony tytułuje się narodowcem, wykazuje skrajny serwilizm wobec warszawskiej władzy i w żaden sposób, wbrew polskiemu interesowi narodowemu, nie protestuje wobec dramatycznego problemu ukrainizacji Polski i próby budowy wspólnego polsko-ukraińskiego tworu państwowego. Sam Marsz Niepodległości jest reklamowany skandalicznym plakatem będącym przeróbką klasycznego patriotycznego plakatu z okresu wojny polsko-bolszewickiej, na którym ukazany jest ułan w czapce ozdobionej znakiem przypominający banderowski tryzub, tnący szablą postać noszącą znak Z. Plakat ten w pełni demaskuje poparcie organizatorów Marszu Niepodległości dla wplątania Polski w działania wojenne na neobanderowskiej Ukrainie, co skutkować będzie wyłącznie zamianą naszej ojczyzny w wojenne pogorzelisko. Organizatorzy Marszu Niepodległości w ten sposób wyraźnie odcięli się od idei, jaką polskim narodowcom przekazywał twórca niepodległego państwa Roman Dmowski. Swój udział w tegorocznym Marszu Niepodległości zapowiedzieli także politycy Konfederacji, siły politycznej, która w okresie fałszywej pandemii oraz trwającej obecnie ukrainizacji Polski całkowicie zawiodła pokładane w niej przez rzesze polskich patriotów nadzieje i ukazała swoje prawdziwe oblicze partii kunktatorskiej i gotującej i gotowej do wszelkich układów z systemem politycznym okupującym naszą ojczyznę. Posłowie Konfederacji, za wyjątkiem Grzegorza Brauna, głosowali ochoczo za haniebną uchwałą Sejmu R P z dnia dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pchającą Polskę do straszliwej wojny na wschodzie. jedenastego listopada w Warszawie będą maszerowali ramię w ramię Krzysztof Bosak, Robert Winnicki oraz Sławomir Mentzen. Krzysztof Bosak już przed kilkoma laty publicznie w sposób pozytywny wypowiadał się o ukraińskich szowinistach i rozgrzeszał ich kult Stepana Bandery oraz ludobójczej, ludobójczej antypolskiej ukraińskiej armii powstańczej, odpowiedzialnej za śmierć co najmniej dwustu pięćdziesięciu tysięcy polskich kobiet, mężczyzn i dzieci. Nowo wybrany prezes partii Korwin, będącej jednym z filarów Konfederacji, Sławomir Mentzen za zasadne uznaje dostarczanie neobanderowskiej Ukrainie broni. Robert Winnicki w serwisie Twitter w dniu dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku określił osoby przypominające w dzisiejszych czasach o straszliwej wołyńskiej rzezi mianem skurwysynów. Jedynie retorycznym pytaniem jest, czy ktoś uważający siebie za polskiego narodowca, dziedzica wielkiej idei Romana Dmowskiego i Bolesława Piaseckiego powinien maszerować w jednym szeregu z takimi indywiduami. Patriotyczny ruch Rodaków Kamratów w dniu jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Krakowie na Kopcu Kraka, w świętym dla Polaków prawos-, prasławiańskim miejscu, powstałym dla ucznie-, uczczenia naszego pradawnego władcy Kraka, będzie manifestował swoje przywiązanie do niepodległości naszej ojczyzny. Ruch Rodaków Kamratów, w przeciwieństwie do służalczych wobec antypolskiego systemu i warszawskich elit pseudonarodowych organizacji, jest całkowicie oddolną i niezależną od czynników zewnętrznych formacją uosabiającą duch narodu polskiego. Polska Narodowa Rada Kamratów zaprasza wszystkich szczerych polskich nacjonalistów i patriotów, niezależnie od tego, jakie środowisko polityczne i jakie organizacje reprezentują, do wspólnego świętowania przywiązania do polskiej niepodległości w pradawnym mieście polskich królów Krakowie. W mieście, z którego hufce polskich rycerzy wyruszyły, aby na grunwaldzkich polach rozbić pyszne zachodnioeuropejskie rycerstwo i ocalić zagrożoną niepodległość ówczesnego Królestwa Polskiego. Rodacy, to tam będziecie mogli poczuć atmosferę i wspólnotę narodowego ducha, jaka niegdyś charakteryzowała prawdziwe i oddolne marsze niepodległości w Warszawie.
Bojkot i frekwencyjna porażka systemowego Marszu Niepodległości w Warszawie będzie wyraźnym sygnałem polskich nacjonalistów do wszystkich wysługujących się systemowi politycznych kunktatorów, próbujących zbijać polityczny kapitał na idei narodowej.